Witaj, mój świecie. Witaj, przyjacielu, przyjaciółko moja. Zatrzymaj się na chwilę. Wyjdź spoza swojego komfortu. Wyjdź poza swoją przestrzeń domową i spójrz w niebo. Wycisz swoje wszystkie myśli i przytul dzisiejszą intencję. Oto jestem, świadomy, uważny, kochający, dbający o siebie. Zadbaj o swój wewnętrzny świat. Zadbaj o piękno w sobie. Zatroszcz się o siebie, o swoje myśli, o swoją codzienność. Pomyśl sobie, czy jestem uważny, czy jestem gotowy, świadomy. Pozwól sobie być sobą. Nie musisz nikogo naśladować, tylko być sobą. Po prostu być. Kiedy nurtują ciebie myśli, wyjdź spoza tej pułapki i nie dawaj temu ważności. Z uważnością skieruj swoje myśli na dobroć, na radość, że po prostu jesteś, że twój świat prawdziwie troszczy się o ciebie i wie, co dla ciebie dobre. Tak, twój świat troszczy się o ciebie. Te słowa mają moc. Powtarzaj je często. Tak, prawdziwie mój świat troszczy się o mnie. Wybieram co najlepsze dla, cie- dla siebie. Nic nie oczekuję. Nie nastawiam się, nie oceniam. Po prostu otwieram się. Jestem. Spójrz w górę i uwierz w siebie. Jesteś wyjątkowy. Jesteś prawdziwy. Jesteś niepowtarzalny.
Uwierz w to, a świat wyjdzie ci naprzeciw. Pielęgnuj piękno w sobie. A teraz, kiedy otworzysz swoje oczy, złap promyk słońca. Wycisz wszystkie burze swoich myśli i po prostu zaufaj. Niech się darzy.